Kochani, kochani, witam Was tak po świętach. Dzisiaj jest 27, a Nowym Rokiem. My się wybieramy dzisiaj na kolację, taką, wiecie, ze znajomymi, taką przedsylwestrową. Na Sylwestra wybieramy się na bal. Kupiłam sobie fajną kreację, taką, wiecie, nie jakąś taką bardzo balową, ponieważ idziemy rzeczywiście na bal, ale to będzie taki bal artystów, że tak powiem. No ale może uda mi się coś nakręcić, więc zobaczycie, na jakim balu będę. Kupiłam sobie tą taką czarną kreację z cekinami, bo w Niemczech najważniejsze jest to, żeby się błyszczeć, żeby się błyszczeć. Mam fajne kolczyki, także dzisiaj się nie błyszczę, ale będę się błyszczała na Sylwestra, słuchajcie. Zobaczymy, jak tam będzie z tańcami. Generalnie jest tam wśród tych artystów jest sporo tancerzy. Mój mąż też tańczy, ale tak, wiecie, wolę z innymi osobami tańczyć, bo on tańczy właściwie tak, no tak średnio powiedziałabym. Są lepsi tancerze. No, mam nadzieję, że on tego nie będzie oglądał. Na pewno nie będzie tego oglądał, więc wiecie, mogę sobie pozwolić dzisiaj na takie pogaduchy do Was. A co u Was słychać? My idziemy za chwilę na kolację, jest o 7, o 19 wybieramy się do restauracji greckiej, mojej ulubionej. Ja już tam nie byłam w wieki, więc zobaczymy, co sobie tam zjemy. W ogóle mamy pogodę pochmurną, słuchajcie, tak jest niebo zachmurzone. W ogóle gwiazd, zero gwiazd, oprócz tej mojej pięknej gwiazdy, którą Wam chcę pokazać. Tak to wygląda ta moja gwiazdka, zobaczcie. Jeszcze jej nie pokazywałam Wam. Bo jeszcze dużo dekoracji Wam nie pokazałam. Wiecie co? W ogóle pogoda jest niesprzyjająca u nas. Nie dość, że jest tak pochmurno, to jeszcze tak mgliście, tak wiecie. Ma dzisiaj być -1 w ogóle, taki lekki przymrozek. Już jest zimno. Grecką nie mamy, nie jest daleko stąd, chyba pojedziemy autem, ale no zobaczymy. Także szykuję się, idziemy na kolację. 28 jest jutro i już powoli trzeba będzie, jeszcze mam zamówionego fryzjera przed Sylwestrem, no bo to już jest taki wieczór, że tam kobiety będą naprawdę wypielęgnowane, wiecie, zrobione, także muszę no też o to zadbać. Co u Was, kochani, słychać, jak Wy spędzacie ten czas poświąteczny?
Czy nie za bardzo się przejedliście? No ja nie, ja raczej, wiecie, tak chyba najmniej zjadłam, porównując inne święta. Jakoś już tak, nie, wiecie, nie jestem za jakąś nadmierną ilością jedzenia. Dzisiaj to chyba też jakąś sałatkę zamówię. Nie, dzisiaj zamówię sobie, zobaczycie co, zobaczycie w greckiej restauracji. Także zaraz są znajomi u nas na dole, tam Volker gra. Nie wiem, czy słychać. Więc, kochani, ja jeszcze sobie jakieś kolczyki chyba założę, żeby też trochę błyszczeć. A co? Kobieta musi zawsze błyszczeć. <laughs> Także będzie fajny wieczór, będzie się działo. I na pewno tam w tej greckiej też nakręcę, bo mamy takie, wiecie, fajne towarzystwo, takie loka loka, więc będę spokojnie mogła nakręcić. Będziemy z Pietrą i Stefano, to są Niemcy i mają stadninę koni. Właśnie porozmawiam z nią, jak to jest, bo ja się w ogóle boję koni, słuchajcie. W ogóle jak to jest, że ona się zajęła tymi końmi, wiecie, jest wspaniałą osobą, normalnie taką ciepłą, fantastyczną kobietą, Niemką. Chyba trochę młodsza ode mnie jest Pietra, no zobaczymy. Będę nakręcała, myślę, że ona ze mną opowie mi trochę rzeczy, ja Wam to przetłumaczę, także kochani, jutro Wam kolejne wideo takie z wywiadem z Niemką i Niemcem, i może jeszcze Volker się do tego włączy, Wam tutaj wyślę. Pozdrawiam, jak się Wam moje wideo podoba, kciuk do góry, komentujcie, lajkujcie, piszcie komentarze oczywiście, a ja Was pozdrawiam i życzę miłego wieczoru. Napiszcie, czy u Was też jest taka pogoda paskudna jak u nas. Pozdrawiam!